Panie Leszku, mam takie pytanie, bo rozmawialiśmy tutaj o rozwoju turystyki w Białowieży.
Tak.
Pan jest zdania, że rozwój turystyki pomógłby Białowieży, pomógłby w ochronie puszczy.
Tak.
Że, bo część osób faktycznie podnosi, że im więcej turystów, prawda, to co pan mówił, zadepczą puszczę. Ja z kolei uważam, że właśnie dzięki turystom, dzięki pieniądzom z turystyki, Białowieża może jak gdyby zrezygnować z tego takiego no, wycinania tej puszczy, tak? I zacząć żyć jak gdyby z, właśnie z turystów, którzy ją oglądają, którzy ją podziwiają. I tu na przykład jest, też pojawia się pomysł y, odtworzenia linii kolejowej, która tak naprawdę de facto jest, tylko no jest w tak złym stanie technicznym, że od wielu lat y, pociągi nie dojeżdżają do Białowieży.
Tak.
Z tego, to, co ktoś mi opowiadał, pan pewnie jako mieszkaniec Białowieży od wielu lat, podobno kiedyś w ogóle było, że cały parking w Białowieży to był pełen autokarów z wycieczkami szkolnymi. Prawda? Że Białowieża to była taka atrakcja jak Zakopane, można powiedzieć. Dzisiaj to się chyba zmieniło.
Yy, trochę się zmieniło, ale moim zdaniem turystów przebywa. W związku z tym, yy, z tym kryzysem, z którego Polska wychodzi jednak obronną ręką, to yy, turystów było nieco mniej, ale teraz znowu się to poprawia. Turyści to jest w ogóle przyszłość Białowieży. Bez turystów Białowieża będzie niczym, bo zostanie wycięta, bo zostanie wycięta jak gdyby za plecami społeczeństwa. Co się, to jest zawsze, to nie, tutaj to nie jest jakaś gadka przeciwko leśnikom, tylko każdy zawód działa po linii swoich korzyści i jest to trochę tak z klapkami na oczach działalność, bo nie bierze się pod uwagę ca- całokształtu sytuacji, sytuacji kraju w ogóle w, w stosunku do innych krajów i tego, co się posiada, tylko doraźnie użytkuje się pewne rzeczy. I tutaj, a co da, a tutaj, a tutaj chodziłoby o to, żeby tą Białowieżę zostawić jednak dla, dla przyszłych pokoleń, żeby coś, czego inne kraje nie mają, poza Białorusią, w tej chwili poza nami, żebyśmy to jednak mieli, no, żebyśmy mieli coś, czego inni nie mają, to czego na tak, tak bardzo zakompleksiałym Polakom <laughs> zależy. A tu, jeśli chodzi o y, zadeptanie puszczy, <laughs> istnieją i świetnie się mają parki miejskie. I tutaj nawet jeżeli Białowieża zostanie trochę przydeptana, to dzięki temu zostanie ocalona. A moim zdaniem bez turystów, bez poruszenia, a którzy, którzy gwarantują właśnie jak popularność Białowieży i to, że Białowieża jest doceniana w społeczeństwie.
Mhm.
Białowieża była, powinna być jak najbardziej popularyzowana. Powinny być dla, dla turystów specjalne urządzenia. Jest tej polany kawał i można właściwie to by było zapewnić. Bo raz, że ludzie by byli zadowoleni, mieliby jakiś elementarny dochód przynajmniej.
A po drugie, puszcza miałaby zapewnioną popularność, a popularność to się jednak bardzo liczy i w tej chwili to nie tylko w kraju, my jesteśmy popularni z powodu puszczy. To jest nasza najwspanialsza wizytówka puszcza w tej chwili. Jedyna. I my tego absolutnie nie doceniamy.
Mhm.
Nie doceniają tego ani mieszkańcy Białowieży, którzy powinni być zadbani odgórnie. To powinna być, to powinien załatwić rząd, to powinna y, y, załatwić góra, bo sami mieszkańcy tego nie, nie załatwią. I powinna być dofinansowana kosztem nawet innych puszcz, bo puszcza to jest nasza y, najlepsza reklamówka.
Tak, spotkałem taką opinię na przykład, że są kraje, które mają starsze zabytki niż Polska, tak? Mają wyższe góry niż Polska na przykład, tak? Ale Puszcza Białowieska w Europie jest jakimś unikatem.
No ale Puszczy, Puszczy Białowieskiej nie ma nikt, to jest unikatem i tego się absolutnie nie docenia.
Mhm.
Puszcza jest nie do... Jeszcze się no, nie narodził się jakiś popularyzator, tak jak miała popularyzatora swojego y, Puszcza Żeromskiego, Puszcza Jodłowa. To Puszcza jeszcze czeka na kogoś takiego, czeka na kogoś, y, czeka na swojego Żeromskiego i czeka na swojego Piłsudskiego, <laughs> dzięki któremu <laughs> powstała Polska właściwie, bo jestem zdania, że Polska bez Piłsudskiego by się nie, wygrze- nie wygrzebała.
Mhm.
On, pomijając wszystko inne, to on rzeczywiście miał jakąś tak niezwykłą charyzmę i tak niezwykłą potęgę woli, że potrafił to przeprowadzić z, tym, z takim skłóconym narodem wewnętrznie jak Polska.
Po tylu latach zaborów, prawda?
To był czyn nieprawdopodobny zupełnie rzeczywiście.
Tak. Mhm.
I kogoś takiego potrzeba Białowieży.